No, witajcie, jesteśmy z powrotem. Nastał kolejny piękny dzień. Potrzebne nam są skrzynki. Mam tu jakieś, gdzieś miałem. No dobra, ja sobie po prostu zrzucę jakieś skrzynki. Niech będą cztery, powinny wystarczyć. I póki co skrzynie. Dobra. Skrzynię damy tutaj. I tutaj. Kamienna rurka, kamienna rurka. No dobra, skrzynie są, urobek będzie się tutaj pakował do skrzyni. Trochę je może powiększymy, bo pewnie będzie tu sporo innych rzeczy. To mogę zrobić w międzyczasie. A teraz e, kamienne rurki przewodzące. Oczywiście musiałem je wyrzucić. Cyk. Widzicie, płynie energia. Zobaczcie, jak szybko to się buduje. Jeżeli próbowaliście e, z silnikami innymi, nawet z, z tymi zasilanymi paliwem, pewnie wiecie, jak to wygląda. Jeżeli nie wiecie, to ja wam nie będę wam pokazywał, ale wam powiem. W praktyce samo zbudowanie tej ramy zajmuje dobre kilka minut. Te, każdy element ramy pojawia się raz na kilka sekund bądź raz na sekundę. No, tego problemu nie ma przy skorzystaniu z energii słonecznej, bo jest ona super potężna. Zobaczcie, i już. Płynie nam ziemia. Włączymy jeszcze drugą koparkę. Energia płynie, zobaczcie, jak szybko to hula. Zaraz zacznie kopać na dół. No i tak sobie będzie kopała do momentu, w którym natrafi na lawę albo na bedrocki, czyli już na te mm, ostateczne warstwy, czyli na kraniec świata. No zatrzyma się też przy lawie, jak wspominałem, ale można ten problem rozwiązać po prostu zalewając to i tworząc tutaj źródełko, bo te koparki bez problemu kopią obsydian. Także lawa zamieni się w obsydian, zostanie on wykopany i koparka pójdzie dalej. No i co tu jeszcze? Pamiętajcie, jak będziecie stawiać e, silniki spalinowe, żeby użyć chłodzenia. A właśnie, jedna bardzo ważna rzecz, o której wspomniałem. Zresztą to będziecie mogli zaraz zobaczyć, chociaż nie do końca. Zobaczcie teraz, nie idzie to jakoś specjalnie szybko, a to i tak już jest najszybsza wersja. Także jak będziecie budować swoje kopalnie odkrywkowe, to pamiętajcie o tym, żeby przynajmniej na początku Nie budować specjalnie dużych. Wiadomo, że jeżeli zasoby są ograniczone, jest jeden, jeden silnik, czy tam jeden jakiś system zasilania, to nie ma co szaleć, ale jeżeli zbudujecie to sześćdziesiąt cztery bloki na sześćdziesiąt cztery bloki duże, to będzie to zajmowało naprawdę kilka dobrych godzin, żeby dokopać się do czegokolwiek, co jest warte wykopania, czy jest, czy to węgla, żelaza, miedzi, czy innych rzeczy. Także na początek warto jest postawić sobie taką, no może niekoniecznie taką małą jak ta standardowa, która jest tutaj, bo ona jest faktycznie bardzo mała, za to szybko zejdzie głęboko na dół. Ale na początek warto jest postawić sobie nie taką całkiem dużą. To będzie w miarę dobre rozwiązanie i zapewni wam to, że w miarę krótkim czasie dokopiecie się do jakiegoś cennego skarbu. No i w sumie tak to mniej więcej wygląda. To by było na tyle, jeżeli chodzi o, o kopalnie odkrywkowe. No i teraz trzeba zająć się budowaniem jakichś maszyn. Zresztą zobaczcie, jak widzicie póki co, ja może dorobię tutaj jakieś skrzynie, bo one, one w sumie szybko się zapełnią. I teraz tak, kwestia filtrów. Na początku, jeżeli chcecie budować jakąś konkretną maszynerię, macie jakieś konkretne plany, a mm, budujecie wszystko na spokojnie, czyli kopiecie sobie to, co jest potrzebne do zbudowania i tak dalej. Także na początek pewnie nie będziecie nawet tego filtrować, chyba że zrobicie sobie te diamentowe rurki. Właściwie jedna taka diamentowa rurka powinna wystarczyć do tego, żeby odfiltrować na przykład wszystkie rudy. Czyli tam miedź, uran, który się też tutaj znajduje, tin, no, no węgiel, żelazo, złoto i tak dalej, i tak dalej. To możecie to zrobić wszystko na, je, na jednej rurce diamentowej. No i potem po zrobieniu takiego systemu można wszystko dalej wypompować, nie trzeba tego przenosić ze skrzyni. Ja zaraz zacznę się, zajmę się budową tego i pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj już widziałem, o, żelazo. Żelazo, ja sobie go ukopię, bo moja koparka niestety nie dosięgła do tego złoża żelaza. Zobaczcie, jaki pech. Jeden klocek więcej, dwa klocki więcej i już bym miał trochę żelaza. No, ale to póki co zbiera mi tylko kamienie. Nie ma się co martwić, na pewno się dokopią do czegoś fajnego. Tu już widzę, że pojawił się węgiel.
No i tak to <clears throat> wygląda póki co. Oczywiście można użyć tutaj, jeżeli się tylko bawicie, e, chyba że macie już wykopane odpowiednie zasoby. Można użyć e, rur e, teleportujących. Wystarczy postawić taką rurkę na górę, drugą gdzieś, gdzie chcecie przeteleportować te wasze itemy wykopane i już. E, dobra, i teraz kolejna kwestia jest taka, zaraz powinien wykopać mi się węgiel. To pokażę wam, o co chodzi, dlatego że żeby ustawić filtr, trzeba posiadać co najmniej jedną taką rzecz. Co najmniej jednego klocka. No my niestety póki co nie posiadamy nic poza kamieniami, ale węgiel powinien tutaj niedługo przypłynąć, chyba że się nie wykopał. O, płynie, widzę go. Widzę go. Tut. No i jest. Można go sobie teraz załadować i dodać do filtra. Tylko pamiętajcie, że jeżeli ustawimy węgiel, żeby leciał nam prosto, to prosto będzie leciał tylko i wyłącznie węgiel. Także pozostałe rzeczy najprawdopodobniej zacz- zaczną wypadać z rur tutaj, jeżeli pojawi się coś innego, no bo niespecjalnie będą miały gdzie płynąć. Ta rura pozwala tylko na... O, zgłodniałem. E, ta rura pozwala tylko na kamienie i na ziemię, druga tylko na węgiel, także no niespecjalnie miałoby to płynąć. No dobra, ja to zostawię, niech sobie to kopię. Wrócę do was. E, no jak już coś ukopię. Zobaczymy. Pozwolę temu się dokopać do dna, chociaż pewnie zajmie to tydzień, ale no zobaczymy. Pokażę wam, ile ciekawych rzeczy uda się nam wykopać za pomocą yy, takiej, takiej małej koparki i takiej trochę większej. No dobra, na razie. Yy, witam ponownie. Nasze koparki już dobiły się do dna. Yy, przy okazji wykopałem yy, to, co znajdowało się po bokach. Oj, nie chce mi się tu spadać, zaraz wam pokażę, co znajduje się w tej skrzyni. No, tak to wygląda. Sporo żelaza, sporo miedzi, sporo węgla, trochę uranu, nikolit, trochę redstone'ów, trochę złota. No, w tej skrzyni znajduje się oczywiście trochę mniej ciekawych rzeczy, dlatego że powierzchnia kopania była mniejsza. Ale znaleźliśmy kilka fajnych rzeczy, które nam się przydadzą. Problem, jaki mi się pojawił już teraz, był taki, że moje skrzynie się przepełniły. Zobaczcie, tu jest jedna pełna załadowania skrzynia śmieci, tu jest druga załadowana skrzynia śmieci, no ta jest już do połowy załadowana. I teraz oczywiście mogłem to te śmieci wszystkie dać bezpośrednio do, żeby topiły się w lawie, bo nie są mi potrzebne. Ale w Tekkicie można wykorzystać je w inny sposób. Mianowicie można je przerobić na dowolną inną rzecz. I teraz pokażę wam, jak to zrobić. Do tego potrzebujemy takiego urządzenia, które nazywa się Energy Condenser. Do jego wykonania potrzebujemy trochę obsydianu, cztery diamenty i alchemiczną skrzynię, która się składa z trzech pyłków, z diamentów, ze skrzyni i z żelaza. No dobra, to zaraz to wykopiemy, albo może najpierw wezmę powiedzmy trochę żelaza i trochę węgla i ustawię je w piecu, żeby mi się przerobiły na sztabki. To zrobimy tak. I to zrobimy tak. To niech się robi. A my w tym czasie pójdziemy wykopać diamenty, bo znaleźliśmy. Co prawda koparka ich bezpośrednio nie wykopała. Tutaj jeszcze zostawiłem niektóre rzeczy. Wykopię je sobie później. Ale to co ciekawe znajduje się tutaj i są to całe dwa diamenty. Może będzie ich nawet więcej, miejmy taką nadzieję. O, są diamenty, proszę bardzo. Dwa. Właśnie, i teraz tak, to co będziemy teraz robić, to pokażę wam dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, co zrobić ze wszystkimi śmieciami, które się mm, pojawiają, żeby ich nie zmarnować, tylko przerobić je na inne rzeczy. A drugie, co wam pokażę, to jest jak to zrobić. Dobra, e, mamy osiem diamentów. E, co potrzebowaliśmy do zrobienia skrzyni alchemicznej? O, diament, e, dwa kamienie, trochę żelaza, skrzynię i pyłki. Dobra, ja poskładam tą skrzynię i wrócę zaraz do was za chwilę. Także teraz zrobimy nasz kondenser energetyczny. Do niego było potrzebne tak, cztery diamenty, cztery obsydiany i skrzynia alchemiczna. Jupi! Posiadamy i jeszcze zostały nam dwa diamenty, także bardzo dobrze, bo się one przydadzą. I teraz, co to jest i jak tego używać? Energy Condenser pozwala przerabiać czyste jednostki energii na konkretne materiały albo jedne materiały na inne. Także postawimy go sobie na początek tutaj. I możemy teraz zrobić tak. Chcemy, powiedzmy, wygenerować sobie trochę diamentów. Także postawimy jednego diamenta tutaj. Przydałoby się podpiąć rurkę do tego, ale powiedzmy, że na razie po prostu załaduję tam te staki z koblem ręcznie. A zaraz to zrobimy. I zobaczcie, koble zaczęły się przerabiać na diamenty. Co prawda nie jest to specjalnie wydajne, bo potrzeba osiem tysięcy kobli, żeby stworzyć jeden diament, ale możemy to rozwiązać w inny sposób, ponieważ mamy tutaj inne cenne materiały, których nie będziemy używać, takie jak uran, e, tin, Oraz tungsten. Nie wiem, do czego on służy. Podobno nie służy w chwili obecnej do niczego i podobno jest o wiele rzadszy niż diamenty. Nie wiem, czy to jest faktycznie prawda, bo, prawda, bo mi udało znaleźć się ich aż dziewięć. Ale plus jego jest taki, że z jednego można wygenerować dwa diamenty. Zobaczcie, i już zamienił się on w dwa diamenty. Zrzucimy tutaj wszystko. No i na chwilę obecną, posiadając jeden diament, e, mamy tych diamentów dziewiętnaście. Za pomocą e, tego Energy Condensera można się pozbywać wszystkich śmieci. No to nie musi być tylko kobel i ziemia, jeżeli na przykład nie potrzebujecie... Czego możecie nie potrzebować? Na przykład... Na przykład powiedzmy, że nie potrzebujecie lapisa. No to... A potrzebujecie zamiast tego... Albo na odwrót. Potrzebujecie lapisa, a nie potrzebujecie redstone'a, bo macie dużo. I zobaczcie. I już zaczął się przerabiać, już się zresztą przerobił. I w ten sposób można się pozbywać wszystkich śmieci, to raz, a dwa, generować to, co jest nam akurat potrzebne. Ja tutaj... E, no mógłbym tutaj postawić cały system pomp, który się tym zajmie i właściwie patrząc na ilość tych rzeczy, które się tutaj znajdują, to właściwie mógłbym to zrobić. I właściwie zaraz to zrobię, ale najpierw e, pozbędę się już tych rur, które się tutaj znajdują, bo one nie będą nam potrzebne. A, i jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, maksymalny rozmiar, jaki może taka koparka kopać w jednym czasie, to jest nie sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, jak wam mówiłem wcześniej, ale sześćdziesiąt dwa na sześćdziesiąt dwa klocki. Tam już jest bedrock i zobaczcie, na chwilę obecną znajdujemy się na sześćdziesiątym czwartym, na wysokości sześćdziesięciu czterech klocków. Także jeżeli zrobilibyśmy maksymalny rozmiar tej koparki, to w praktyce dziura miałaby taki rozmiar w każdym z możliwych kierunków. Także no jest to spora dziura i byłoby tutaj mnóstwo, mnóstwo kobli i innych śmieci, których do niczego nie potrzebujecie. Także na początku naprawdę warto jest, jeżeli macie diamenty, zainwestować w zrobienie takiego Energy Condensera. Później pokażę wam, jak przerabiać mm, czystą energię za jego pomocą na dowolny materiał.